Witajcie w kolejnym odcinku numerologicznym z cyklu Numerologia od podstaw, czyli numerologia dla początkujących. Ja trochę może będę się tutaj kręcić, bo mam kota prawie że na kolanach, który wymaga obecnie zainteresowania, więc może się zdarzyć, że gdzieś tu się pojawi głowa albo ogon. Dzisiaj będziemy zajmować się tematem, który właściwie jest takim tematem dla początkujących, cyklem formującym. W numerologii mamy trzy cykle związane z datą urodzenia i to jest właśnie pierwszy z nich. Jak znaleźć ten cykl formujący w naszej dacie urodzenia? To jest nasz miesiąc urodzenia. Więc jeśli ktoś się urodził w styczniu, to jego cykl formujący wynosi 1, jeśli w maju 5, jeśli w listopadzie 2, pomimo tego, że listopad jest 11 miesiącem, ponieważ w numerologii stosuje się tak zwaną redukcję kabalistyczną i jeśli coś, jakaś liczba jest wyższa od 9, to się ją redukuje. I tu zaraz prawdopodobnie będzie uwaga, że jedenastka jest liczbą mistrzowską i dlatego nie powinniśmy jej redukować. No i są różne szkoły, natomiast większość z tych szkół, być może wszystkie, zgodna jest w tym, że jeśli jest to cykl formujący, to ta jedenastka, ona gdzieś tam w pamięci naszej jest. Natomiast zazwyczaj stosuje się dwójkę, czyli zredukowaną jej formę ze względu na to, że w dzieciństwie trudno jest o takie mistrzostwo człowieczeństwa, <laughs> cokolwiek to znaczy. W każdym razie, wracając do tematu, cykl formujący to jest taki moment, albo inaczej, to jest taki zakres czasowy, który rozciąga się od naszych narodzin do około 28 roku życia i tutaj są odpowiednie obliczenia, które wskazują na to, kiedy on się kończy, a zaczyna następny cykl. Czym charakteryzuje się ten cykl formujący? Co my możemy odczytać z symbolu liczbowego, jeśli wiemy, że on symbolizuje właśnie ten cykl formujący, czyli ten pierwszy etap naszego życia. Ta liczba może nam powiedzieć co nieco o tym, jakie były warunki życia nasze, do jakich warunków my weszliśmy, rodząc się na tym świecie, jakie warunki ukształtowały naszą osobowość, ale również o tym, jakie były nasze przeżycia, albo inaczej, również, może nie inaczej, ale dodatkowo, jakie jest źródło naszych przeżyć obecnie.
Dlatego, że często my pewne schematy powtarzamy. Jak to ładnie się mówi, historia lubi się powtarzać. I jeśli my mamy pewne doświadczenia, a jeszcze dodatkowo zauważamy, że one się powtarzają, to to źródło możemy odnaleźć właśnie w cyklu formującym. Oczywiście są również teorie, że źródła szuka się jeszcze wcześniej, natomiast w numerologii jest to jeden z elementów, właśnie cykl formujący. Tu odnajdziemy również wszelkiego rodzaju lęki i zahamowania. Dlaczego? Dlatego, że te wszystkie nasze zahamowania, jakieś przekonania, że nie możemy czegoś zrobić albo nam nie wolno, one biorą się często z naszych najwcześniejszych lat dzieciństwa, kiedy byliśmy troszkę tresowani, szkoleni, co wolno, a czego nie. Tutaj też straszy się nas albo straszyło się jako dzieci różnymi historiami, typu niewidzialna ręka, prawda, i inne rzeczy. I stąd potem biorą się pewnego rodzaju lęki, które niesiemy ze sobą już w życiu dorosłym. Więc jeśli mamy jakieś lęki i zahamowania, można sprawdzić, na ile odzwierciedlają, albo inaczej, na ile ta liczba odzwierciedla to właśnie, z czym my się borykamy. No i ostatnia rzecz to zasoby, cechy, z którymi my się identyfikujemy już w życiu dorosłym. Dlaczego tak możemy patrzeć na cykl formujący? Ponieważ to jest energia, z którą spotykamy się na początku swojego życia. No nie jest jedyna, ale jedna z kilku. I teraz, kiedy my dotykamy tej energii, kiedy my dotykamy tych różnych doświadczeń, które są symbolizowane daną liczbą, to wiemy, jak to jest używać pewnych jakości, które mają rozwiązać nasze tematy, nasze problemy właśnie z tamtego czasu. Więc w pewnym sensie my dotykamy tych części nas, które wydobywają na wierzch pewne umiejętności, pewne cechy, my to nazywamy zasobami. I możemy tego później używać. Mało tego, często się identyfikujemy z nimi, czyli uważamy, że tacy jesteśmy. I przechodzimy do kolejnego slajdu. Omówimy sobie w tej chwili bardzo krótko to, co może nieść ze sobą cykl o danej wibracji. Tu, jak widzicie, nie ma października, listopada, grudnia, czyli tych liczb powyżej 9, więc jak można się domyślać, będziemy szukać tego w zredukowanych liczbach, czyli jedynce, dwójce, trójce.
A zatem, jeśli ktoś się urodził w styczniu lub październiku, czyli jego cykl formujący wynosi 1, to to, co może ze sobą nieść dalej w życie, bo uruchomił to gdzieś w dzieciństwie, to między innymi takie dążenie do niezależności, taka Zosia Samosia, nie rusz, nie dotykaj, ja sama na przykład, ale także taki entuzjazm, pasja, z jaką wchodzi się do czegoś nowego. To jest niezwykle zaraźliwe, więc jeśli nawet osoba ma zupełnie inne wibracje dalej, to jeśli udało jej się uruchomić właśnie to w tym pierwszym cyklu o wibracji 1, a jest duża na to szansa, to wtedy może wnosić to do innych czynności, do wszystkiego, co w życiu robi. Więc może zarażać nas tą radością działania. Kiedy ktoś się urodził w lutym albo w listopadzie, to jego cyklem formującym jest dwójka. Więc tutaj już zmieniamy zupełnie klimat. To jest ktoś, kto ma się nauczyć towarzyszenia komuś, wczuwania się w to, co ktoś inny czuje, czego ktoś inny potrzebuje. Więc jesteśmy troszkę podporządkowani, jakby troszkę dla kogoś. I to może powodować, że osoby, które mają tę dwójkę słabszą, a są bardziej niezależne i co się odczytuje jakby z dalszej części portretu, mogą nie najlepiej znosić ten cykl. Muszą dużo się uczyć, są troszkę tak temperowane, dlatego że nie są przystosowane, nie lubią podporządkowywać się, ale są też takie osoby, którym nie sprawia to żadnego problemu, nie stwarza to żadnego problemu, więc należałoby porozmawiać z taką osobą, jak ten jej cykl formujący przebiegł i co udało jej się z tego cyklu zaczerpnąć, jakby dotknąć w sobie, żeby móc skorzystać później. Co możemy wyciągnąć z takiego cyklu, żeby móc go wykorzystać, jak już będziemy dorośli? Między innymi umiejętność słuchania innych ludzi. Bardzo lubimy przebywać z takimi osobami, które umieją nas słuchać. Więc nawet jeśli te nasze jakości, no może nie są takie bardziej nastawione na słuchanie, a bardziej na dawanie, mówienie, to dwójkowy pierwszy cykl troszkę zmobilizuje te osoby, jakby nada im kierunek, żeby jednak gdzieś znaleźć to miejsce w sobie, które słucha. Wtedy też się szybko uczymy, więc dowiadujemy się tego, jak czuje się ktoś inny, jak może się czuć. My działamy w dwójkowym etapie na poziomie dwójki, czyli na poziomie uczuć.
Kiedy mamy miesiąc trzeci, czyli marzec lub grudzień po zredukowaniu, to wtedy możemy dotykać takich doświadczeń, które wcale nie są łatwe dla dziecka. Dlaczego? Dlatego, że trójka, ona niesie naukę znajdowania czegoś pozytywnego we wszystkim. Więc jeśli to jest jakaś bardzo miła sytuacja, no to żaden problem, każdy znajdzie. Choć czwórka i siódemka znajdzie coś odwrotnego jeszcze w takiej <laughs> sytuacji, nawet najlepszej. Natomiast jeśli te sytuacje są trudne, to coraz wyżej jest podnoszona poprzeczka i wtedy takie dzieci urodzone w marcu czy w grudniu potrzebują szukać sposobu na to, żeby jednak coś optymistycznego tam się znalazło. Dodatkowo jeszcze mamy tutaj taki element błaznowania, pajacowania, który pomaga przetrwać. Więc jeśli idziemy w świat z takimi uruchomionymi jakościami, to jak możemy je wykorzystać jako osoby dorosłe? No, po pierwsze, bardzo dobrze funkcjonuje się przy osobie, która zawsze zobaczy coś dobrego. To bezwzględnie lubimy, znowu powtarzam to słowo, bo trójka bardzo dużo czerpie z dwójki, więc lubimy przebywać z osobami, które nie są nastawione negatywnie, które nas w jakiś sposób podnoszą nam nastrój. A jeśli chodzi o takie błaznowanie, takie pajacowanie, to ono się może przeradzać później, bo my dojrzewamy, więc nie będziemy takimi pajacami przez cały czas, ale może przeradzać się w stwarzaniu lżejszej atmosfery. Tutaj też duża uwaga, żeby nie przesadzać w trójce, a tu jest dość duża łatwość w przesadzie, żeby nie było też tak, że bagatelizujemy pewne sytuacje. Czyli tu potrzeba znalezienia takiej równowagi, że można niestety tak troszkę popłynąć w tym kierunku, że a co tam, nie? I wtedy trochę budzimy się z ręką w nocniku i trzeba coś zrobić, wymyślić, żeby sobie poradzić. Oczywiście w przypadku jakości trójki zawsze ta ręka w nocniku będzie miała jakąś dobrą stronę. <laughs> Kiedy rodzimy się w kwietniu, to tu na pewno potrzebujemy doświadczeń, w których poczujemy, że czegoś nie chcemy już, nie chcemy tak, chcemy inaczej. Więc tutaj gdzieś budzimy w sobie taki upór w dążeniu do zmiany albo do osiągnięcia czegoś, determinację, wytrzymałość. Tu potrzebujemy jakiegoś osadzenia się w jakimś konkrecie, więc kiedy doświadczamy czwórki w pierwszym okresie, to uczymy się być konkretni. Uczymy się mówić krótko, a zwięźle.
Więc jeśli trafiamy później z taką umiejętnością do świata dorosłych, to lubimy, kiedy mamy gdzieś w okolicy siebie taką osobę, która wypowiada się klarownie, krótko i logicznie. Więc to jest coś, co te osoby mogą nieść później dalej. Więc jeśli nawet mają takie trochę rozmyte jakości, dwójkowo-siódemkowe, a szczególnie siódemkowe gdzieś w okolicy, to mogą do tej czwórki, do tego cyklu formującego dodać więcej polotu, a jednocześnie nieco uziemić swoje następne jakości, czyli nie będą tak bardzo odlatywać. To może się przydać na przykład przy pisaniu fantastycznych książek, gdzie czwórka będzie konkretna i określi ramy, więc umiemy sobie nadać ramy, umiemy sobie nadać też kierunek, kiedy mamy czwórkowy pierwszy cykl, a ten polot, ten taki artystyczny rys możemy wziąć z innych jakości, które spotkamy po drodze. Jeśli rodzimy się w maju, to naszą taką nauką tego okresu będzie właśnie szybkie uczenie się. Bo jak poradzić sobie z nowymi, trudnymi sytuacjami, które atakują nas z każdej strony, jak nie nabrać ogromnej liczby informacji, ilości wiedzy. Potrzebujemy się uczyć, więc bardzo szybko wchłaniamy nowe rzeczy. To są często te osoby, które dość szybko rozumieją to, co mówi nauczyciel gdzieś w szkole, szybko się uczą od ludzi spotykanych na przystanku i w każdym innym miejscu. To, co zostało powiedziane, to gdzieś tam w tym mózgu zostaje i się włączy w najbardziej odpowiednim momencie. Ale też bardzo istotne jest tutaj uczenie się stania za sobą, czyli takiego, no można powiedzieć, stawiania granic. Co w związku z tym, co niesiemy ze sobą do dalszego życia, co możemy wykorzystać? Między innymi to, że mamy doskonale działający umysł, bardzo szybko przyswajający nowe informacje i umiejący żonglować tymi, które ma, wymyślając nowe sposoby na radzenie sobie z jakimiś problemami życiowymi. Więc jeśli mamy takiego kogoś w firmie, no to dziękować Bogu, nie? Bo zawsze ta osoba tam znajdzie jakiś sposób, wymyśli i nie wiadomo skąd ona to wie. Ale też są to takie osoby, które kiedy wykorzystują tę piątkę w życiu dorosłym, to Uznajemy je za kogoś, kto jest w pewnym sensie autorytetem. Autorytetem może być w dziedzinie wiedzy, bo jest to taka chodząca encyklopedia, ale może to być też autorytet w dziedzinie właśnie stania za sobą, czyli posiadania jakiegoś systemu wartości, któremu jest się wiernym, że jakby nie łamiemy swoich zasad, swoich lub tych, w które wierzymy. Kiedy ktoś się rodzi w czerwcu, to tu już jesteśmy w stanie zmiękczyć tę swoją górę, bo piątka to rzeczywiście możemy sobie wyobrazić taką skałę, co tu stoi, okopie się i powie nie. Ja tego nie zrobię, bo nie jest to zgodne z moim systemem wartości. Natomiast w szóstce jest już więcej miękkości i tu szukamy złotego środka. Co to dla nas znaczy? Jakie to mogą być doświadczenia tego cyklu formującego? Na przykład takie, że dostajemy, powiedzmy od najbliższych, nie wiem, w domu, właśnie jakiś rodzaj, nie wiem, przekonań, systemu wartości i spotykamy się z osobą, choćby na podwórku, która ma całkowicie inaczej, która zupełnie inne wartości wyniosła z domu. I teraz my potrzebujemy doświadczać tego, żeby zasłuchać się trochę, no tak można powiedzieć, w ten drugi system wartości i znaleźć tam coś, co może być korzystne dla mojego systemu wartości. Czyli tutaj jest więcej miękkości, tu poszerzamy swoje umiejętności takie społeczne, dogadywania się z innymi ludźmi właśnie poprzez to, że akceptujemy inny sposób widzenia. Pomimo tego, że my wcale nie musimy zmieniać swojego, ale możemy dodać niektóre elementy do nas, do naszego sposobu widzenia, żeby lepiej zrozumieć świat, a przynajmniej tego drugiego człowieka, którego mamy przed sobą. Tutaj też jest motyw poświęcenia, czyli takiego jakby opiekowania, dawania komuś innemu, więc może być tak, że mamy w sobie taki rys, bo chociażby liczba duszy nasza jest 6 i jeszcze dodatkowo, kiedy mamy cykl formujący szósty, możemy doświadczać takiej potrzeby zaopiekowania kimś innym, kto został odrzucony, z kogo się ktoś śmieje, czyli na przykład, nie wiem, w piaskownicy bawią się dzieci, ale jedno dziecko to jest bite ciągle łopatką i odrzucane, więc taki szóstkowiec, no gdzieś tam go otuli, zaopiekuje się, pobawi się z nim, wspólnie zrobią babkę z piasku.
Natomiast może się zdarzyć w ten sposób, że my wcale nie mamy takiej potrzeby szóstkowej, a się rodzimy w cyklu formującym 6 i wtedy staje się to dla nas kłopotem. Czyli na przykład rodzice mówią, zajmij się młodszym braciszkiem, bo my na przykład idziemy do kina. Prawda? No, a ja chciałabym pójść pograć w piłkę, a niestety muszę się teraz tym bachorem zajmować. I to jest pewnego rodzaju poświęcenie moje dla rodziców i dla brata. Kiedy ktoś się rodzi w lipcu, to ma cykl formujący 7. I teraz tutaj potrzebujemy doświadczać takich sytuacji, w których będziemy mogli odnaleźć własną przestrzeń. Jakie to są sytuacje? Własną przestrzeń taką wewnętrzną, żeby poczuć się dobrze z samym sobą. Więc jeśli mamy tak się poczuć dobrze z samym sobą, no to musimy sobie zapewnić dużo czasu. Więc to nie może być czas spędzony z kolegami, koleżankami. Oczywiście, że to nie jest tak, że w cyklu pierwszym, kiedy mamy siódemkę, to nigdy się z kolegami i koleżankami nie widzimy, ale na przykład rodzice sobie wymyślają, że będziesz największym skrzypkiem na świecie. No i teraz piłujemy w domu, a wszyscy inni się bawią na podwórku, prawda? Więc mamy jakby czas samych ze sobą. Czego to nas uczy? Dotykamy wszelkich emocji, które się pojawiają w nas, ale też wchodzimy głębiej w nasz świat. Mamy większy kontakt z naszą wyobraźnią. Jednocześnie zaczynamy szukać i teraz mogą to być pytania na zasadzie, dlaczego ja tak mam fatalnie, a inni mają tak cudownie. I to jest jakby jedno z pytań. Ważne jest to, że te pytania sobie zadajemy. Dlaczego tak? Bo wtedy zaczynamy drążyć, zaczynamy wchodzić głębiej i dotykamy tego miejsca, które jest bardzo dociekliwe. To powoduje, że już później idąc w świat, nie będziemy nigdy płytko na coś patrzeć. Zawsze będziemy szukać jeszcze tej kolejnej warstwy i kolejnej. To może powodować, że jak pójdziemy do świata dorosłych, to będziemy mogli wykorzystać swoją umiejętność docierania do głębszych przyczyn jakiejś sytuacji. Piękna cecha wykorzystywana na przykład u psychoterapeutów. Ale też ze względu na to, że cenimy własną przestrzeń, której doświadczyliśmy, cenimy własną, nie wiem, wyobraźnię, własny świat taki wewnętrzny, który mamy, to możemy też dawać innym to poczucie. Więc inni mogą czuć się przy nas całkiem nieźle, kiedy poczują, że mają więcej oddechu, że mogą się w jakiś sposób wygadać, więc znowu świetna cecha psychoterapeuty, jakby dając przestrzeń i tę wnikliwość i dociekliwość.
Kiedy rodzimy się w ósmym miesiącu, czyli w sierpniu, to potrzebujemy doświadczać, ale doświadczać takiego to tak naprawdę na maksa. Co to znaczy? To znaczy, że potrzebujemy takich sytuacji, w których jedynie naszą siłą woli jesteśmy w stanie wyjść z czegoś. Nierzadko dzieje się tak, że dzieci rodzące się w sierpniu rodzą się z jakąś chorobą. I to już jest, albo na przykład nabywają jakiejś choroby w bardzo wczesnym dzieciństwie. Żeby było to coś, co jest trochę tak na granicy życia i śmierci. To nie chodzi o to, że to musi być w sensie fizycznie, ale także naprawdę trzeba tej siły woli, żeby z tego się podnieść, że to nie może być łatwe, to nie może być proste. Co uczy nas takie coś, że z każdej sytuacji można znaleźć wyjście, nawet z najgorszej. Trochę jest to podobne do trójki, przy czym trójka jakby widzi najlepsze rzeczy, takie wyciąga te smaczki takie z danej sytuacji. W jakości ósemki już nie patrzymy na to w ten sposób, uważamy, że życie jest okrutne, ale wiemy, że mamy wystarczająco siły, żeby wyjść z każdej sytuacji, która nas spotyka. Co nam to może przynieść? I tu uwaga, bo może z jednej strony nie przejmujemy się rzeczami małymi, przez ósemkę nazywane bardzo delikatnie pierdołami, natomiast może się zdarzyć, że będziemy bezwzględni w stosunku do innych osób, które właśnie się przejmują takimi rzeczami, bo w ogóle nie widzimy, nie mamy zrozumienia dla takich osób. Dlatego tu warto sobie oglądać, czy to poszło w tym kierunku, czy nie. Bo jakość ósemki jest taka dość silna, jak się rozpędzi, to już idzie w jednym kierunku tylko. I może to być właśnie taki kierunek traktowania osób, które przejmują się takimi sytuacjami jako mniej wartościowych. Chyba to byłoby najlepsze sformułowanie. I zostaje nam wrzesień, wisienka na torcie, czyli liczba 9. Co tu może się wydarzyć? Tutaj potrzebujemy uczyć się akceptacji, potrzebujemy uczyć się zrozumienia dla innych, dla świata w ogóle. Potrzebujemy uczyć się odpuszczać pewne rzeczy, więc jakiegoś rodzaju straty tutaj są mile widziane przez miesiąc dziewiąty, ponieważ dzięki temu uczymy się nie przywiązywać do czegoś, co mamy.
Jak może się to objawić, kiedy sobie porównamy, powiedzmy taką, nie wiem, weźmiemy sobie historię na tapetę. Rodzi się dziecko w rodzinie takiej patologicznej, no powiedzmy, że jest alkohol, leje się strumieniami, rodzice nieprzytomni, w ogóle o te dzieci nie dbają, dzieci nie mają co jeść, nie mają się w co ubrać i tak dalej, i tak dalej. To kiedy rodzimy się w sierpniu i mamy taką sytuację, to możemy powiedzieć, że życie było naprawdę okrutne i trzeba było znaleźć w sobie siłę, żeby przetrwać. Ale kiedy rodzimy się w dziewiątkowym miesiącu, to tu dużą trudnością jest to, że my się uczymy akceptacji, obojętnie co to jest. Więc ta akceptacja stanu, który nam nie służy, który nie jest takim normalnym stanem, takim zdrowym, o może tak, my traktujemy jako normę. Więc możemy za bardzo jakby pozwalać później już w świecie dorosłym innym osobom na to, żeby też przekraczały w jakiś sposób te nasze granice. No bo umówmy się, tutaj są bardzo mocno naruszone granice dzieci, więc to jest to duże ryzyko. Ale gdybyśmy nie patrzyli na dziewiątkę jako na ryzyko, to co może taka osoba wykorzystać później w życiu dorosłym? No właśnie to większe zrozumienie dla innych ludzi, pomimo tego, że to zachowanie, jakie inni mają, powiedzmy, nie wiem, jakieś reagowanie na różne sprawy, może nie być tym, co nam się podoba, to jeśli działamy dziewiątkowo, akceptujemy, że ktoś inny może inaczej, jakby dajemy przyzwolenie na to, żeby to robił w taki sposób. Odpuszczamy. To nie znaczy, że jak ktoś przeszedł cały cykl formujący dziewiątki, to on taki jest wielki guru, który odpuszcza, wybacza, akceptuje. Nie. Ale tego się uczymy, bo znowu musimy spojrzeć na cały portret i zobaczyć, co ze sobą taka osoba niesie. Bo jeśli ona niesie takie jakości zaparcia, takie uporu, takiego trzymania czegoś, no to trudno byłoby, żeby no tak całkowicie odpuścić i poczuć to takie, a co mi tam, jest to mi obojętne, czy to jest, czy nie ma, obojętne mi jest, jak mnie inni traktują. No nie, bo też jesteśmy ludźmi. Ale tu rzeczywiście potrzeba tej nauki akceptacji, większego otwarcia się na innych i zrozumienia innych. Też może się to objawiać tak, że jeśli ktoś potrzebuje pomocy, to my jesteśmy już gotowi. To oddamy ostatnią koszulę, jeśli ktoś naprawdę czujemy, że potrzebuje pomocy. Więc tu znowu mogą być nadużycia.
Jeśli ktoś wyczuje, że tu dostanie miskę strawy i to za free, to szybciutko się z taką osobą zaprzyjaźni. Więc tu no znowu, jeśli chodzi o te nadużycia, to tutaj dziewiątka no, naprawdę króluje. No nie? Ale w sensie, że jej się nadużywa. Jeśli macie jakieś swoje przemyślenia na temat miesięcy, w których się urodziliście, na temat tego cyklu formującego, jak to u Was się objawia, pamiętając o tym, że to, o czym mówimy, to jest bardziej archetypowe odniesienie do liczb i dodatkowo jeszcze do tylko jednej liczby. W połączeniu z liczbą drogi życia, kluczem wcielenia, pierwszym wyzwaniem i całym portretem, no będzie nabierało to już innych barw. Ale jeśli chcielibyście się podzielić tym, jak to u Was jest, co z tego zauważyliście w swoim życiu, albo jak inaczej podchodzicie do, albo inaczej, jak inaczej przeżyliście tamten cykl i co wyciągnęliście z tamtego cyklu, co możecie używać i co jest związane z daną liczbą, to podzielcie się tym w komentarzu. Będzie to bardzo rozwojowe dla nas wszystkich. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.